No i siema, kolejny odcineczek, tutaj Koszk z przegrywania pieniędzy. Dzisiaj od dwóch dyszek do kosy spróbujemy sobie coś fajnego wyklikać. Dwie dyszki ustawione, także już bez przedłużania. Jakąś batelkę byśmy sobie tutaj ustrzelili. Przypominam jeszcze o tym konkursie. Może teraz zmniejszymy do dziesięciu lajków, jeśli pod tym odcinkiem będzie dziesięć lajków. Do końca, nie wiem, do tygodnia może. Następny odcineczek już potestujemy, co tym tą emeczką można wykminić. No i ktoś sobie na pewno ją wygra, jeśli będzie taki fajny zasięg. Dobra, zaczniemy sobie od batelki, bo widzę, że nie ma nic tu ciekawego. Ten Estebanik fajnie oddawał, no spróbowałbym go jeszcze raz. Na dwóch, na dwóch, myślę, no tak na początek, bo mała kwota jest, będziemy mieli dwie szanse z tymi dwoma dyszkami. Także potestujemy Estebanika, zaraz może ktoś wbije. No dobra, trzydzieści sekund minęło, gracza dalej nie ma. A dziwne, bo to jest dość tania skrzynka, także dodamy sobie bota może, tak na dobry początek. No i dobra, bot Jerry, zobaczmy. Kurde, no chyba bot Jerry wygrał. No kurde, już tak na początku myślę, no i chyba ma lepszy stan, co? Ale i tak gówno. Bo ja... No dobra, pierwsza bitwa w plecy. No i pieniążków ubywa, mamy dwanaście złotych, także trzeba już coś polecieć jakoś lepiej na pewno. Może Mosby, Mosby może tutaj popróbujemy. Gdzie jest Mosby? Mosby jest tutaj. Na trójeczkę sobie pykniemy zadyszkę. Ciach, może teraz ludzie dołączą jakoś chętniej. To może być już krótszy odcinek, mniejszy balansik, szybciej można to przegrać. Bez wina w ostatnim odcinku, teraz może trochę gorzej pójść, ale zobaczmy, czekamy na graczy. Jak do trzydziestu nie będzie, to dodajemy bota. No i dobra, przywołuję boty. Niestety żaden gracz nie jest chętny do dołączenia na taką piękną batelkę. No i jest bot chat, bot crusher. I tutaj, kurde, aż mnie ciekawi, jaki będzie wynik. Dobra, leci, leci i... Co jest Mecha Industries? No dobra, pierwsza próba się nie udała, dwadzieścia złotych poszło się jebać, tak delikatnie mówiąc. No i spróbujemy drugiej szansy korzystać. Może tym razem się uda. Dobra, tym razem trochę więcej, dwadzieścia osiem pięćdziesiąt, z tego też może uda się coś tam już poklikać. Także albo podczekamy sobie, może będzie jakaś fajna batelka. Jest Ginoldzik, jest Ginoldzik, dawaj Ginoldzika. Dobra, też taki Alinek już, może akurat się uda na tym Ginoldziku coś tam pokminić, może jakiś neonoirek wpadnie, albo było fajnie. Taki neonoirek, no i pokazał, jak zwykle. No i jeszcze przegraliśmy, ja pierdolę. Dobra, no to chyba trzeba kolejnego Alina walnąć. Um, Estebanik myślę, no ile zostanie? cztery pięćdziesiąt. To Stickerterka, myślę. Na trójeczkę, no bo to już lipa totalna jest. Jak teraz nie wygramy, to już mamy G G. Dobra, jest Grzelu szesnaście. Zobaczmy jeszcze, może ktoś dołączy, jakiś gracz. Ale to już by się przydało serio wygrać. Dobra, jak do trzydziestu nie dołączy żaden gracz, to sobie dodamy bota już. I jest Radio. Dobra, zobaczmy. Esteban. Największa wiara w tej skrzynce. Zobaczmy. I... No i lipa. Chociaż, no dobra, no lipa, no teraz stickerterek, żeby nie zawiódł. No i, ale... Co to jest za profit? Nawet skrzynka nie zwróciła, to jest znowu pięćdziesiąt procent straty, no. Nawet na Estebanika nas nie stać już teraz. No jak z tego wyjdziemy, to już będzie naprawdę potężnie. Dodamy sobie wszystko, siedem osiemdziesiąt. No naprawdę jest mega lipa. Jest niekolorowo, także może Restricteda i Alina na czwórkę. Zobaczmy. Dodam od razu boty. To jest już taka końcowa batelka. Jak się nie uda, to lipa, jak się uda, to jest zajebiście i wracamy. Dobra, boty dołączają. Chad, Henry i Crusher. No tutaj może być ciężko to wygrać na cztery osoby, ale Restricted.
To najważniejsza skrzynka. No i taktika. A nie, mamy, dobra, a Once Upon a Time. Nie spierdol tego, nie spierdol. Chyba nie spierdolił. Chyba moje. Chyba nie. No i chuj mi w dziąsło. No niestety. Ile mamy nagrania? sześć minut, no to z czwórka będzie. Szybkie przegranie pięciu dyszek, tak jak lubię. No i niestety, tak musimy chyba zakończyć. Krótki odcinek, ale przypominam o konkursie. dziesięć lajków w ciągu tygodnia. Walimy wam tą emeczkę. To na tyle dzisiaj. Nara. No witam ponownie. Z taką przegraną was nie zostawię, także lecimy ponownie, osiemdziesiąt pięć złotych. Tego trzeba poklikać coś ciekawego, także stworzymy sobie coś na początek od razu, żeby nie przedłużać, takie dwa Estebaniki myślę na początek. Estebaniki dwa, dodawać jeszcze może jakieś Mosby. Tak, na dobry początek, na dwójeczkę. Może ktoś wbije elegancko. pięćdziesiąt dziewięć złotych zostanie, może tym razem się uda. Wiesiu Sensei Roblox. No dobra, pierwszy Estebanik pokaże coś, czy nie pokaże, zobaczmy. No i pokazał, że nic nie pokazał, pięćdziesiąt dwa grosze dla nas obu, ale drugi Estebanik, no może coś pokaże. No i dla mnie Mechanizm Industries Famasik jedenaście złotych, ale Mosby, tutaj jest największa wiara w tej skrzynce i obaj dostajemy C Z-ki, no ale wygrywam, ale nawet się skrzynka nie zwraca, prawdopodobnie tak jest. Jesteśmy w pizdę siedem złotych, także mamy sześć dyszek, z tego też trzeba coś poklikać. No to była fajna batelka w sumie, do niej mógłbym coś dołączyć. pięć sześćdziesiąt na rozgrzewkę, zobaczymy, może Maczek poratuje, może Maczek coś uratuje, pięćdziesiąt trzy złote, na wszelki wypadek mamy jeszcze punkty eventowe, ale Maczek nie uratował, kakao bananowy wygrał, także gratulacje. Foreścik na cztery, dawaj mi tutaj Foreścika, dawaj Foreścika, bo ty zaraz dołączą, może nas nie oskubią. Piąta dwadzieścia osiem, damy sobie w jedenaście, jak zwykle, bot Jerry i bot Arnold. No może Foreścik, Foreścik pokaż, daj coś, daj coś, bo dawno nic nie wygraliśmy. Naprawdę, może coś w końcu odda, no i dostaliśmy w pysk, prosto w pysk dostaliśmy od Foresta. Tam to sobie jeszcze sprzedam. sześćdziesiąt trzy złote, no nie ma żadnych ciekawych batelek. No jest szósta rano tak naprawdę, piąta trzydzieści, także na razie mało osób jest. To sobie jeszcze sprzedamy bonusowy skinek. No i może jeden Mosby, jeden Mosby, może co zarzuci akurat? Mosby na pewno, dobra, jak wtedy Mosby nie dał, może teraz. I myślę nad jakimś Direcsikiem jeszcze może. A, dwójkę tego. Najwyżej zaraz pójdziemy w aliny, bo już naprawdę robi się krucho. Przegraliśmy w tym odcinku chyba, w sumie w tym odcinku, ale dogrywam to pięć dyszek, także jak w tym przegramy jeszcze osiemdziesiąt, to wyjdzie na fajny minus, ale chyba tu jest moje, tak? trzydzieści pięć złotych, no i chyba już raczej nie ma szans, żebym to przegrał. Także dobry początek, no ale Cyreksik się nie popisał, jak to zwykle, strata lekka. No ale dobra, mamy pięćdziesiąt dwa złote na zero, no dobra, w sumie to dwie dyszki profitu. Razem z tym mamy opportunity na trzech. Zdążyliśmy elegancko. Opportunity. No kurde, zobaczmy, zobaczmy, Mario może to wygrać jednak. I wygrywa to jednak Getrekt. Gratulacje tutaj dla niego. Mosby dwa razy. Kurde, bele, nie zdążyłem. Ale test Jorlaka się nie opłaca, ale zobaczmy tą bitwę. Naprawdę ciekawi mnie te dwa razy Mosby. To jest ciekawa batelka. Test Jorlaka się totalnie nigdy nie opłaca otwierać, bo jak, no trzeba, nic nie dropnie, ni chuja. Tutaj Bosch, okej, czternaście złotych. I kartery są na razie takie do podbicia, ale Mosby tutaj by mógł pokazać najbardziej. Dobra, Mosby. Behind Industries dla Maxa.
I drugi Mosby pokazuje, że... No dobra, chuj w to, są jakieś fajne batelki. Tutaj jest, kurde, ryzykowna, ryzykowna batelka. No ale nic już nie ma takiego. Może jeszcze chwilę poczekam. Dobra, nie ma nic ciekawego, stworzymy coś swojego. Co by tu sobie poklikać? Restrictedzik i może damy jeszcze szansę temu Estebanowi, co? Damy na trójeczkę szansę tutaj. Może poczekamy jeszcze na graczy, może ktoś wbije. Takie tanie batelki na start, żeby się nie wyzerować. Mam jeszcze punkty eventowe, za które nie wiem, z dwa złote może zgarniemy. Jest Markowski, Daniel siedemdziesiąt osiem. Czekamy jeszcze na trzeciego delikwenta. Jak się nie pojawi do trzydziestu sekund, to dodamy sobie boty. No i dobra, dodajemy boty, nie dołączył, dziesięć sekund bot. Mają jeszcze tam trochę czasu, żeby dołączyć chłopaki. No i nikt nie dołączył, bot crusher, zobaczmy. Pierwszy restrictedzik, jak pójdzie tutaj. Leci, leci i... No i Worm Godzik chyba osiem złotych, tak jest. Bot, oczywiście bot. Kto by się tego spodziewał? Esteban też chuj. No i bot garnia chyba, nie? Tak, bocik. No, zaś wiedziałem, kurwa, żeby tych botów nie wydawać. Dobra, poczekamy, może gracze coś fajnego stworzą. To sobie jeszcze sprzedam w sumie. Tak, osiemdziesiąt jeden złotych. Mosby razy dwa. Dobra, dołączamy. Chuj, ryzykujemy, najwyżej zostanie pięć dyszek. Jak to wygramy, to już naprawdę będzie fajnie. Jeszcze jak Mosby pokaże klasę, to będzie bomboklat. Dobra, pierwsza chyba dla mnie, co? cztery czterdzieści, no ale to już chuj, bo to Mosby musi pokazać. Drugi stickerter dla środka, cztery złote, pięć nawet, no ładnie. Zobaczmy teraz Mosby, najważniejsza skrzynka. No i chyba dla mnie, chyba dla mnie dziewiętnaście złotych, ale drugi Mosby, nie zjeb tego, nie zjeb, mordeczko. Mordeczko, nie zjebał, no dobra, dobra. No ale mógł coś jeszcze sypnąć. Ile mamy? Ile mamy, ile mamy? czterdzieści siedem złotych. No dobra, pięćdziesiąt złotych. Znowu wracamy do stówki. Majzon, Majzon, Majzon. Dobra, spróbujemy, bocik jeszcze dołączą. Znowu się zatrzymujemy na tej stówce. Może tak być, może tak być. Nie gniewam się w sumie. Jest Ryan, Nick, Jerry. Lepiej się zatrzymywać na stówce niż przejebać wszystko od razu. I zobaczmy Majzon, co pokaże. Chyba nie. Legenda Anubisa. No dobra, mi dał totalne gówno. Także nie warta skrzyneczka. Jeden stickerterek. A, tak ona przepałeczkę sobie damy. Ile tu mamy? czterdzieści siedem? Dobra. O, nie wiem, czy ja to finalnie sprzedam, chyba nie. Dobra. Stickerterek, co pokażę? I o, to jest drogie chyba, tak? czternaście złotych. No dobra, w sumie fajnie, fajnie. Jak z czterech złotych to mamy dwie dyszki około, nie? dwadzieścia pięć, także elegancko. Ile już mamy? osiemdziesiąt cztery? A nie, tamte skiny się musiały, pokażę w piąteczkę. Tamte skiny się musiały, tak jest, tamte skiny się musiały nie załadować. Mamy sto dziewięć złotych. Na razie okej, na razie okej. czterdzieści trzy złote, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś trzeba tu innego, no już do roboty, także trudno. sto dziesięć złotych już jest fajny pro... Oj. No dobra, ostatnie takie ryzyczko. Jest kolejny graczyk, Uspik i Mosby. Zobaczmy, zobaczmy, Uspik też jakiś tam guardianik potrafi wlecieć z niego. Mamy Cortexa, no dobra, ale tu Mosby gra główną rolę, tak naprawdę. Mosby tutaj musi pokazać C Z dla wszystkich. No i dobra, drugie Mosby tutaj musi coś dać, musi sypnąć fajną kwotkę, no i C Z. No dobra, no lipa jest, lipa totalna. Ale chyba się nawet, no dobra, na zero jesteśmy, no. <laughs> Chociaż tyle, że Mosby daje te C Z, nie? Czy C Z już mamy dziewięć złotych. Także okej, okej. Uspy razy dwa. Kurde, no zaryzykowałbym, zaryzykowałbym. Już myślałem, że to włączyłem dwa razy, dobra. Dobra, pierwszy uspik leci, pokażę coś ciekawego. Korteksik, no ale chyba tork jest droższy, nie? A, bo tu Stany grają rolę też, dobra. Drugi uspik. Oj, kaplica, kaplica. No, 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 no niestety. Ale mamy jakieś skinki tam? Jeszcze do selu?
Mamy dwadzieścia siedem złotych, także jeszcze jest trochę. Bobby The Emperor. No niby ten The Emperor jest z pizdy, bo naprawdę jest na niego bardzo mało szans. Także na razie bym sobie podziękował. Ale Classified jedny. No dobra, spróbujemy. Najwyżej osiem dyszek zostanie. Wracamy do punktu wyjścia, jak to zawsze mówię. No i spróbujmy. Classified. Chyba mój Eko, nie? dwadzieścia pięć złotych. No trzydzieści pięć. No ładnie, ładnie dał. Naprawdę ładnie. Mamy sto pięć złotych około już. Także naprawdę okej. Popular. Testowałbym. Testowałbym. sześćdziesiąt dwa procent. One loss to jest yy, skrzyneczka. Za dwie dyszki. No dobra. Zobaczmy, jak to idzie. Dodał boty, także no nie wiem, może być ciężko, ale mamy już naprawdę fajną kwotę, bo mamy darmowe w sumie dwie dyszki po tym. No dobra, C Z po pięćdziesiąt dwa grosze. No to chuj z tym. Mielibyśmy sto czternaście złotych, gdyby nie ta skrzyneczka, ale no dobra, dobra. Mamy nawet całkiem spoko kwotę. I nie wygrałem tej batelki. Może i dobrze. Na przepałeczkę coś trzeba. Dawaj, once upon a time. Boty zaraz dołączają. Zobaczmy. Napijemy się jeszcze bloczko elegancko. Na razie idzie spoczko. No o kosa ciężko, to musiał naprawdę trochę powalczyć, poryzykować. No a tutaj chyba win, co? Tak jest, wina mamy, ale to chyba niedobrze. To chyba niedobrze, bo to miała być przepałka. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Wanna try? No niestety dodał już boty. U S P i Mosby na czterech. No nie, no ryzyczko jest, ryzyczko, to nie. Coś innego by poklikał. trzydzieści jeden złotych? No nie, to na trójkę. Dobra, dziewięćdziesiąt trzy złotych. Mosby na trójeczkę. Dawaj, dawaj Mosby'ego na trójeczkę. Bocik dołączy za dziesięć sekund. Ale jednak jest gracz. Mosby, o, takiego neo, neo, kurwa, Neonoirka. Asimowa jakby trafił. Naprawdę spoczko, naprawdę spoczko. I chyba on, chyba on, ta Ateris. Ateris Minimal Wear, dobrze, że ona jest Minimal Wear. Pięknie, czterdzieści sześć złotych mamy. Elegancko. Kurde, wracamy powoli, powolutku, coś tam się szykuje. Pięknie. I myślę, że może jak zdążę na bok, nie, go nie zdążyłem. Albo no to było trudno. Mm, to by tu jeszcze mógł dołączyć. Ja w piąteczkę dam. Sprzedam sobie tamto. Ja chciałem, a bo chuj, nie sprzedaję na razie. dziesięć procent U S P. No jakby dało. A sprób... O kurwa, nie dołączyłem. Teraz jestem. Dobra, spróbujmy. Jak da, to naprawdę fajnie. Są tam fajne skinki, ale to jest naprawdę ryzyko, bo dziesięć procent to jest naprawdę mało. I mówiłem, kurwa, że chuj mi do dupy, jak zawsze, ale nie oferuję nic ciekawego. Age Expensive za trzydzieści dwa złote. Co my tu mamy? No to jest pomieszana ta kategoria, chociaż tutaj jest też w pizdę. Niby dwadzieścia sześć procent. No dobra, dodał boty, ale w sumie ciekawi mnie ta skrzyneczka. Ten sobie zobaczył aż jak to pójdzie. No i dobra, no i chyba, no i dupa. No nawet by się skrzyneczka nie zwróciła, także może dobrze. U S P Mosby Analogy na trzech. Gloczka na trzech sobie pykniemy, ciach. Abdullahem i Don Matim. Lecimy, spróbujmy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Gloczek leci, leci, leci i Water Elemental. No niestety, fajnie sobie zarobił tam koleżka. No idziemy w złym kierunku, idziemy w bardzo złym kierunku. Mamy sto trzynaście złotych. Gadżet Once Upon a Time kusi. Naprawdę kusi ten gadżet, ale niestety nie zdążyłem. Morg na pewno, na pewno. Nie, człowieku, ten morg to mnie nienawidzi, kurwa. Nie wiem, co ja mu zrobiłem. Dobra, stworzymy coś swojego. Mamy już dwanaście minut, także ten odcinek naprawdę będzie trwał dużo. Eee, trzeba coś poklikać. Także może Esteban, Mosby, Majzon. Za trzy dyszki na dwóch. Spróbujmy, ostatnia batelka. Kończymy ten odcinek może. Na następny może być większy balans. Przypominam o konkursie na piętnaście lajków. Jak się uda, no to poleci wam wróżka, zębuszka elegancka. Także pierwsze, no niestety Esteban oddał mu trzynaście złotych, ale Mosby, Majzon mogą jeszcze tutaj pokazać klasę.
Mosby co pokaże? C Z K. Majzon, oddaj, oddaj, no daj coś ciekawego, no, my się lubimy. Jeszcze nic ciekawego nie dałeś? Oj, nie wiem ile ten Famas. dwanaście, no i tak za mało, tak za mało? Tak za mało. No niestety. Chyba że jeszcze ostatnia. Dobra, ostatnia i kończymy, ostatnia i kończymy, bo się robi już ciężko, ciężko się naprawdę robi. Estepanik raz, dwa, Mosby. Aspiration myślę. Na dwóch, dobra, spróbujmy. Może dołączy jakiś graczyk. Jest i Kliko, jest i Kliko. Dobra, Esteban teraz nie spierdol, jakbyś mógł elegancko daj coś ciekawego, bo jesteśmy w złej sytuacji. Okej, co to jest? Elite Build za złoty czterdzieści, no to nie najlepszy start. No i znowu ten Famas zajebany dla niego. Mosby Aspiration muszą się pokazać. Mosby. Kurwa, załamie się no. Aspiration. Jedyna nadzieja. Ile to kosztuje? Złoty osiemdziesiąt osiem. Ja pierdolę, człowieku. Dobra, to zrobimy tak. Coś trzeba tu poklikać. Jakiś alien może wlecieć. Tak myślę, na dwóch graczy. Trzeba chyba spróbować, co? Trzeba chyba spróbować. Spróbujmy na dwóch graczy, no jak siądzie będzie dobrze, jak nie siądzie to jest lipa naprawdę. Bo tracimy wszystko. Tracimy wtedy wszystko. Mosby, Mosby, gadżet, gadżet. Oddaj, tak po prośbie. Może dołącz zaraz jakiś gracz. Dołącz graczu jakiś, no nie będziemy bota dodawać, co nas oskubie jak zwykle. Co my tu mamy w tym eku? Super, dodamy sobie. Coś to może zmieni. No niechętnie, niechętnie dołączają. A jest, Wiesiu Sensei, no dobra, Wiesiu, dajże nam tego wina, nam się przyda naprawdę. A ty już to tam pewnie zarobiony chłopak jesteś. Mosby? O i on dostaje A W P. Ja. Mosby drugi, pokaż, naprawdę tak, pany. No i gadżet, nie, spierdol, nie spierdol, proszę. Neonoirek. Nie, tam nie ma Neonoira, ale ja mam tanie. dwadzieścia dwa złote, dobra. Drugi gadżecik, proszę, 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 proszę. Mandy sześćdziesiąt złotych. Mm. On sobie naprawdę fajnie zarobił. A nam chuj w dupę. No niestety, to nie dzisiaj, nie, to nie ten dzień, no znowu to gówno nam kurwa dropi, ledwo do dychy dobije, <laughs> no kurwa nawet nie ma dychy, żeby cokolwiek otworzyć sensownego, ja pierdolę. Ile już mamy w tamtym odcinku? pięć dyszek przejebaliśmy, w tym osiem, sto trzydzieści w pizdę, dobrze, dobrze się zaczyna, czyli w następnym obstawiam będzie dwieście trzydzieści w pizdę. Przy dobrych wiatrach, w piąteczka, sprzedaj wszystko. No i kurwa, trzeba walnąć Alina, trzeba walnąć Alina, no ale dziewięć złotych to już naprawdę kiepsko, kiepsko, nie ma co, nie ma co dawać. Taki punch, co to za skrzynka w ogóle, co ona tam ma? Trochę kupsztal, trochę kupsztal. Dobra, dawaj tego Bobiego. Chyba że Bobby coś tam jeszcze ma, pokaż Bobiego. No Bobby już lepiej, Bobby już lepiej. Daj na czwórkę, dawaj od razu botów, mi się nie chce czekać. Kurwa, masakra z dzisiejszym dniem. Naprawdę kiepsko, totalnie, to masakra. Dobra, boty dołączają, nawet kurwa nie chcę na to patrzeć, bo to już jest masakra. Jakby taki Fire Elemental dołączył do nas za stówkę, no by było fajnie. Zobaczmy, Bobby. <laughs> No i koniec, no i koniec. Przypominam o konkursie piętnaście lajków i wygracie coś, nie tak jak ja dzisiaj. No i trudno, przejebaliśmy jak zwykle, nie dziwię się, tak zawsze jest. Jeszcze raz konkursik, piętnaście lajków. Macie tydzień po wrzuceniu tego filmu. Ja się z wami żegnam, może w następnym odcinku przejebiemy mniej. Elo.